W świecie globalnych zmian gospodarczych stabilność walut narodowych jest jednym z kluczowych wskaźników zdrowia gospodarki. Polska jako kraj mocno zintegrowany z Unią Europejską i międzynarodowymi rynkami odczuwa skutki zmian w polityce gospodarczej największych światowych graczy. Dla wielu Polaków siła złotego to kwestia nie tylko ekonomii, ale codziennego życia. Wpływa na ceny towarów, koszty kredytów, a nawet na wartość oszczędności. Pytanie brzmi, czy złoty straci na wartości? A jeśli tak, to co to może dla nas oznaczać? Obecnie globalna gospodarka przeżywa wstrząsy, których efekty mogą się odbić także na polskiej walucie. Kluczowym czynnikiem są stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych i w strefie euro. W tej sytuacji złoty jako waluta emerging market, czyli gospodarki rozwijającej się, może tracić znacząco na wartości w stosunku do głównych walut. Inwestorzy mogą wycofywać kapitał z Polski i kierować go w stronę bezpieczniejszych rynków. Osłabienie złotego ma swoje natychmiastowe konsekwencje. Dla importerów oznacza wyższe koszty, co przekłada się na wzrost cen towarów. Droższe stają się paliwa, surowce oraz wiele produktów, które Polska musi sprowadzać z zagranicy. Koszty produkcji rosną, a polscy konsumenci odczuwają to w postaci wyższych cen na co dzień. W scenariuszu osłabienia złotego inflacja sprawia, że pieniądze Polaków będą miały coraz mniejszą wartość. Warto zauważyć, że osłabienie naszej waluty wpływa na koszty zadłużenia zagranicznego. Polska ma zobowiązania w walutach obcych. Jeśli złoty straci, koszty obsługi tego długu wzrosną, co oznacza, że państwo będzie musiało przeznaczyć więcej pieniędzy na spłatę zobowiązań, a to będzie ograniczać środki dostępne na inne cele, takie jak służba zdrowia czy edukacja. Są jednak scenariusze, które mogłyby wzmocnić złotego. Jednym z nich jest stabilizacja polityki na rynkach międzynarodowych. Jeśli Rezerwa Federalna czy Europejski Bank Centralny ostatecznie zdecydują o zakończeniu cyklu podwyżek stóp procentowych, inwestorzy ponownie zainteresują się rynkami rozwijającymi się, w tym Polską. Napływ kapitału wzmocni złotego. Stabilność na rynkach globalnych mogłaby dać naszej walucie chwilę wytchnienia i przyczynić się do poprawy kursu. Kolejnym pozytywnym scenariuszem jest wzrost eksportu i ożywienie gospodarcze w Unii Europejskiej, a szczególnie w Niemczech, naszym kluczowym partnerze handlowym. Jeśli gospodarka niemiecka zacznie rosnąć, popyt na polskie produkty będzie wzrastał, a to zwiększy wpływy z eksportu. Warto pamiętać, że właśnie eksport jest jednym z głównych motorów wzrostu polskiej gospodarki. W kontekście bezpieczeństwa Polska stoi również przed wyzwaniem związanym z sytuacją na całym świecie i wojną w Ukrainie. Wszelkie napięcia na wschodzie Europy zwiększają niepewność na rynkach, co właśnie prowadzi do osłabienia naszej waluty. Inwestorzy obawiają się ryzyka politycznego, mogą wycofywać kapitał, a to wpływa znacząco na wartość polskiej waluty. Na chwilę obecną scenariusz osłabiania złotego wydaje się bardziej prawdopodobny.
Ale sytuacja może zmieniać się w zależności od decyzji największych banków centralnych oraz samej kondycji europejskiej gospodarki. Polska musi być gotowa na różne możliwości i być elastyczna w działaniach. Wahania wartości naszej waluty są nieuniknione w dzisiejszym dynamicznym świecie, ale odpowiednia polityka gospodarcza, rozwój kluczowych sektorów mogą przyczynić się do wzmocnienia naszej waluty w przyszłości.